Jabłka, no sprzedają się, popyt jest bardzo nieregularny. Tutaj też akurat szczyt pandemii powoduje, że kupców jest mniej, ale też i przyjeżdżają nieregularnie, falami. Kilka dni jest totalnego zastoju, rolnicy się rozjeżdżają, nagle kupcy się zjawiają, czyszczą rynek i powiedzmy ceny nagle skaczą. Ale ogólnie to cena za jabłka deserowe kształtuje się wokół złoty 30, złoty 40 za kilogram. Są oczywiście odmiany droższe, do 2 zł. To jest Cortland, Lobo, Empire, Szara, Reneta, no powiedzmy tak ogólnie. A jeśli chodzi o tutaj podaż, no jest wysoka, jak na tę porę roku. Dużo jest jabłek jeszcze ze zwykłych przechowalni, takich, które w ogóle nie zostały nigdzie przechowane, tylko gdzieś tam złożone w jakimś wiacie, więc jakość jest bardzo zróżnicowana. Jeśli chodzi o cytrusy, sprowadzane są przede wszystkim z Hiszpanii. Jedyną konkurencja na rynku to jest Turcja. No i tutaj są nawet znaczące, bardzo znaczące różnice. Hiszpańska, powiedzmy, cytryna kosztuje 6 zł, turecka za 3,5. Także jest do wyboru. Dotyczy to również mandarynek. Przedział jest ogromny, od 4 zł za turecką do nawet 12 zł za układaną, sortowaną hiszpańską. Bardzo wysokie ceny są niektórych cytrusów, które przypłynęły statkami. Na przykład z grapefruit florycki, który karton kosztował w ubiegłych latach około 150 zł, 160, obecnie oferowany jest po 230 zł. Bardzo drogi jest transport morski i tutaj donoszą nam, że jest bardzo niewydolny. Brakuje kontenerów albo są bardzo drogie, brakuje dokerów, statki stoją na redach, także no, handel morski jest zablokowany. Konferencja belgijska i no oczywiście polska, ale no, powiedzmy, że ciężko rozróżnić, która jest która. Cena od 3, 3,5 do 4 zł w detalu za kilogram gruszki konferencji. No i Lukas jest standardowo około 3 zł. Tutaj w okolicach, gdzie jest zagłębie warzywnicze, rzeczywiście były podtopienia. Jeszcze 2 miesiące temu woda stała na polach, ale w innych rejonach Polski wręcz przeciwnie, tak? Mieli problemy z suszą. Także to ciężko orzec, jakie będą tutaj, jakie były zbiory i jaka będzie podaż na rynku.
Dzisiaj bardzo marnie. Sprzedanych mam raptem 40 klatek. No ogólnie nie ma kupca, tak? Bardzo mało kupca, jeśli jest, to bierze kilka sztuk tylko skrzynek i Nic więcej. No nie ma hurtowego kupca.
A jak z ceną?
Cenowo drobniejszy sort w granicach 10 zł za skrzynkę 15 kg, a grubszy od 15 do 20.
Jak było w tamtym roku? No dobra, była pandemia, ale w poprzednich latach było tak źle kiedyś?
No tak jak teraz raczej nie, tak? Po prostu troszkę ten towar schodził lepiej. Więcej nawet ci sklepikarze brali, tak? W granicach tam 15 skrzynek, 20, no i czasem więcej, tak? A teraz biorą dwie, trzy, po jednej skrzynce każdej odmiany. Także no.
I jak pan myśli, widzi pan w ogóle przyszłość swojego sadu w takiej sytuacji?
Jak na razie, no ma się tak już po rodzicach ten sad, dlatego dalej to no, próbujemy jakoś tam ogarnąć, tak? Ale jeśli tak chcieć coś od nowa robić, no to nie ma opcji, żeby to pociągnąć dalej, no.
W jakiej kondycji jest pana gospodarstwo? To znaczy chodzi mi o te koszty produkcji, które w tym roku no mega skoczyły do góry, tak? Czy to paliwo, czy to nawozy, czy to energia elektryczna, która no będzie potrzebna do przechowywania tych jabłuszek. Jak to u pana wygląda?
<sighs> Wiadomo, teraz w tym roku dopiero zbieramy, tak, na te koszty, ale no, czy się uzbiera, większość sadowników, jak rozmawiam, po prostu zamierza no, na przykład nie siać nawozu w tym roku, tak, bo po prostu ceny są 3 razy takie, co były na przykład w zeszłym sezonie, no. A przy tych kosztach jabłek, no ciężko będzie komukolwiek dopilnować ten towar taki, jaki powinien być eksportowy, no.
A jak z cenami prądu? No bo mają być podwyżki. Jak sobie z tym poradzicie?
Nie wiem. <laughs> No podwyżki już, tak. Teraz każdemu się umowy kończyły w tym roku. Są w granicach 40% wzrostu, tak. Jak będzie, nie wiadomo. Jeśli jabłko podrożeje, no to każdego będzie stać, a jeśli będzie na tej samej cenie, no to być może, że będzie każdy sypał na przemysł, tak? Od razu prosto z drzewa.
Dzisiaj myśli pan o inwestycjach, czy bardziej jest to taka walka o przetrwanie?
Na razie walka o przetrwanie, a jeśli się coś poprawi, no to wtedy się zainwestuje, tak? A jeśli nie, no to musi być tak, jak jest, no aby po prostu kolejny rok jakoś przetrwać.
Myśli pan o tym, żeby zmienić zawód?
Zawód mam inny, tak? Wyuczony, a tu tak po prostu, no po tacie przejąłem gospodarstwo, tak? Jeśli bym chciał, no to wtedy trzeba byłoby wrócić do tego, z czego się no, uczyłem po prostu na studiach, no.
Sytuacja nie napawa optymizmem. Myślę, że każdy z sąsiadów by to samo powiedział. Mało kupujących.
Ceny, jeżeli mało kupujących, wiadomo co z tym się wiąże. Ceny spadają. Czy spadają? Już niżej nie mogą spaść, no bo wiadomo, że są bardzo niskie, skrajnie niskie. <clears throat> Nie wiem, no myślę, że pomysłem jest dobrym na to, żeby nas chyba lepiej dobić, no to więcej marketów wybudować i myślę, że sytuacja by była chyba najbardziej już klarowna. No my jako producenci, no to wiadomo, koszty produkcji, no nie wiem, w tym roku no to szalenie zwariowały. Nie wiem, no można by było po prostu mnożyć te różne, te negatywne warianty, no. Piękny towar wyprodukowany, jak widać, no tak mi się wydaje, no. Ja już produkuję, no, moja rodzina od 3-4 pokoleń produkuje jabłko. No i widać, no już co można lepiej tutaj poprawić w tym owocu, no. Cena słaba, <laughs> kupujących mało.